Cześć. Jak widać, została już końcówka nieba. Zgodnie z przewidywaniami zajęło mi to około pół godziny. Nawet niecałe. Jeszcze tutaj parę puzelków mam do dołożenia. Zaraz to zrobię. Nie wiem, czy mi się tak uda z telefonem w ręku. Ale będę próbował. Mam nadzieję, że obraz przez to nie, nie będzie jakoś cierpiał mocno. To znaczy, że nie będzie się trząsł. Zgodnie z przewidywaniami nie było to jakieś bardzo wymagające, ale były też takie momenty, że, że trzeba było się skupić nieco mocniej. No bo nie jest to jednak jakiś super banalny obrazek. I były momenty, że po prostu zgromadziło się więcej puzli o, o podobnym odcieniu, co powodowało jednak jakiś tam chwilowy, dłuższy przestój. Ale tak jak mówię, to było tylko chwilowe i w zasadzie już można powiedzieć, że, że niebo mam zaliczone. Zastanawiam się teraz, co dalej zrobić. Czy układać, czy układać drzewa, czy układać kostkę szarą, która jest na dole. Jeszcze ostatecznie <laughs> nie podjąłem decyzji. Zobaczę, co mi się będzie lepiej układało. Jeszcze tutaj mam taki zakątek z lampami i z takim odcieniem niebieskiego. Próbowałem to wcześniej zrobić. Kilka niebieskich puzli gdzieś tam złapałem, ale jest ich trochę za mało, a jakoś trudno je, trudno je wydobywać, więc chyba na razie sobie te, te puzelki akurat odpuszczę. No, myślałem, że będzie tu. Jak nie tu, to, to gdzieś musi pasować. No i zostało dosłownie pięć puzli, jeśli dobrze liczę. Pyk. Nie wszystkie puzzle pasują jakoś tak idealnie do siebie, ale nie jest to jakimś dużym problemem. Chociaż tu widzę, że coś, coś mi się... A, tu mam błąd. Coś mi się właśnie nie zgadzało. Nadal się nie zgadza.
Hmm. O tak. I tak, teraz dobrze, miałem jeden błąd. Wcześniej mi się nie zdarzyło ani razu, żebym się z niebem pomylił. No dobra, zostało mi jeszcze tutaj dosłownie pięć puzelków, gdzie to niebo się przebija. I są to, są to te gałęzie tutaj koło, koło kominów. Natomiast niebo niniejszym uznaję za zakończone. Całkiem przyjemny element układanki. Oto moja poduszka, na której leżałem. I całość wygląda w tym momencie tak. No i zastanawiam się, co dalej. Czy drzewa, czy, czy szara kostka brukowa. Chyba jednak skuszę się teraz na kostkę, a, a drzewka zostawię sobie na deser i to będzie połowa układanki. Ja przypominam, że puzzle mają sześć tysięcy i są w dwóch workach, a ja mam ułożony jeden z worków, to znaczy mam ułożony jeszcze nie do końca, ale mam otwarty jeden z worków, drugi czeka, aż ułożę pierwszą połóweczkę. Tak wygląda cały obrazek, a tak wygląda to, co mnie się udało do tej pory ułożyć. No i mały update. Udało mi się tutaj wypełnić trochę szarościami dół układanki. Pozbyłem się tych skosów, które miałem tutaj poodkładane na bok. W zasadzie złożyłem z nich krawężnik jeden oraz, oraz krawędź chodnika. No i jakoś już coraz lepiej poznaję te puzzle, bo one wiadomo, że mają różną, różną fakturę. To znaczy, no, wszystkie są gładkie, ale jeśli chodzi o wzorek na nich naniesiony, no to na przykład te tutaj w okolicy stolika miały taką rozmytą, nieostrą kostkę brukową. W środku pomiędzy jakby krawężnikami jest gładki, szary dosyć. Tutaj jest taki zielonkawy, troszkę też z odcieniem niebieskiego. Gdzieś tam się uczę tych puzli i na tej podstawie sobie je łączę ze sobą. No, brakuje mi jeszcze takich pojedynczych puzelków do uzupełnienia, jak na przykład środki lamp. Widać tutaj są przerwy. Jeden puzelek ten też, no niespecjalnie chce mi się go szukać. Myślę, że nie byłoby to problemem, żeby go znaleźć. Gdzieś na pewno sam się napatoczy. No i szarych zostało mi tyle. Nadal są to trzy pudełka, ale myślę, że gdybym, gdybym się sprężył i poprzekładał, no to wystarczyłyby już tylko dwa pudełka. Ale jakoś tak mam lepszy dostęp do nich, więc, więc zostawiam w tym momencie tak jak jest. Na dzisiaj to już będzie koniec układania i będzie jeszcze pewnie fragmencik z układania kolejnego dnia, bo jutro mam trochę pracy, a może nie pracy, ale ważne wydarzenia, mam ważny egzamin, także na dzisiaj już wystarczy, jeszcze muszę się troszkę pouczyć, ale układanki już coraz mniej zostało, myślę, że jakieś niecałe pięćset puzli i, i trzy tysiące będzie ukończone, a potem otwieram drugi worek.
No i znów magicznie y, przyspieszyłem czas. <laughs> Przenoszę się w czasie i już mam ułożone trochę więcej szarości. Zostało mi tylko ten kawałeczek tutaj pod skuterem. Chciałbym, oczywiście nie, nie pouczyłem się za dużo, bo już stwierdziłem, że mam dość na dzisiaj, więc wracam do puzli. Chciałbym to ze sobą połączyć. Jeszcze się nie da, nie wiem, czy to będzie tak, czy będzie tak jakoś. W ogóle nie wiem, czy to jest to dobre połączenie. Natomiast zredukowałem jedno pudełeczko. Zostały mi tylko dwa pudełka. Dwa pudełka z szarymi. Troszkę luźniej sobie je poukładałem teraz, żeby mieć lepszy przegląd. No i cisnę dalej. Myślę, że chociaż szare i tak zajęły mi dużo więcej, nawet samo, samo to, co tutaj jest ułożone, zajęło mi dużo więcej czasu niż ułożenie nieba. Są ewidentnie trudniejsze. Natomiast teraz już myślę, że będzie z góreczki i też myślę pół godzinki, może godzinka. Nie no, pół to przesada. Ale może za godzinę się uda. Jest dziewiętnasta siedemnaście, zobaczymy. Dobra, na, na dziś skończyłem. Jest dwudziesta dwadzieścia, czyli układałem godzinkę. No nie udało się e, całego dołu ułożyć. Zostało mi troszkę do ułożenia jeszcze. Jak przeliczyłem sobie, mam nadal dwa pudełka. E, policzyłem te wszystkie puzzle. Zostało ich sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści siedem dokładnie do ułożenia. Więc w następnej kolejności po prostu dokończę cały dół. No a po, i to pewnie będzie jutro, a w kolejne dni zajmę się już lasem, brakującym elementem. Las mam w tamtym pudełeczku. No i tyle na dzisiaj. Zapraszam do komentowania i do zostawienia łapki w górę. Cześć, dzięki.